Cześć, witajcie na kanale Lady Scraper. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszą część tutoriala na album Antosia, który już widzieliście w moich filmach. Serdecznie Was odsyłam do filmu z tym albumem, jeśli go jeszcze nie widzieliście. Na początek chciałabym Wam pokazać moje przygotowanie, do którego zainspirowała mnie Joasia z kanału Co ja narobiłam. I również serdecznie Was zapraszam na film na jej kanale właśnie z opisem takiego przygotowania. Dzięki niej rozpisałam sobie bardzo szczegółowo wszystkie strony i później jeszcze poszczególne dodatkowo uzupełniałam o jakieś informacje. Bardzo mi to pomogło, przyznaję, że cały proces powstawania albumu dzięki temu był przyspieszony. Moją pracę zaczynam od przygotowania sobie bindowania. Tą część dogrywałam osobno już po zakończonym, całkowicie po zakończonej pracy z albumem, ponieważ miałam pewne problemy techniczne. Dlatego nie miałam nagranej części właśnie z tworzeniem bindowania i nie mam nagranej części z tworzeniem właśnie całej okładki, za co serdecznie Was przepraszam. Natomiast samo bindowanie postanowiłam Wam dograć. Wykonuję je z kartki papieru o rozmiarze A3 z bloku technicznego o gramaturze 250 gram i zaczynam swoje bindowanie od miejsca na bigownicy na 2,5 cala. Będzie to bindowanie metodą Hidden Hinge Plus, o ile dobrze pamiętam nazwę, której autorką jest, z tego co pamiętam, Kathy Orta z kanału Paper Phenomen, o ile się nie mylę. Nie korzystałam z tego tutoriala, bardziej po prostu wiem, że taki istnieje. Wykonuję tutaj bigowania co 3/8 cala, dlatego liczę sobie do 3, raz, 2, 3 i takich miejsc jest 4. W ten sposób powstaje nam pierwsza zakładka, później jest przerwa na pół cala, to jest nasz odstęp pomiędzy kolejnymi stronami i znowu robię sobie kolejną zakładkę, znowu składającą się z 4 części. I tak cały czas. Mam nadzieję, że jest to dla Was zrozumiałe. Ten fragment przyspieszyłam i będą takie fragmenty tutaj przyspieszone się pojawiały na tym filmie. Tu już mamy trzecią stronę, no i za chwilę będzie czwarta, piąta i szósta.
Kiedy już całość jest zbigowana, zaginam sobie w połowie ten papier i będę go przycinać na długość moich stron. Strony w tym albumie wybrałam sobie na wielkość 7,5 cala na 7,5 cala. Tak więc właśnie na taką długość strony przycinam sobie moje bindowanie. Jeżeli nie chcecie za bardzo marnować papieru, możecie sobie wykonać jedno bigowanie gdzieś po środku i najpierw przyciąć papier, a potem bigować dalej. Ja zawsze o tym zapominam i zawsze zostaje mi końcówka odcięta, którą mam nadzieję zawsze użyć do jakiegoś mniejszego albumu, także ja nigdy nie wyrzucam takich rzeczy, czasami udaje się to zużyć. Oczywiście kolejnym krokiem jest zagięcie teraz wszystkiego. Ja sobie zaginam najpierw każdą jedną linię, którą zbigowałam, w odpowiednią stronę. Tak, mam taką nadzieję, że dzięki temu później nie będzie się ten papier tak łamał, pękał. No, myślę, że to działa. Wybieram tym razem taśmę błonkową, ponieważ będzie mi szybciej na tym tutorialu tworzyć po prostu z tą taśmą, ale oczywiście dla pewności, jeżeli chcecie być stuprocentowo pewni, że wasze bindowanie jest super mocne, możecie użyć czerwonej taśmy PET, którą widzieliście przed chwilą na filmie. Naklejam taśmę na dwa pierwsze miejsca, które uzyskaliśmy dzięki naszym zgięciom. Następne dwa zostawiam bez taśmy i oczywiście tą naszą przerwę szerszą na pół cala też zostawiamy bez taśmy. Reasumując, naklejam taśmę na dwa pierwsze kawałeczki naszego całego skrzydełka. I tak cały czas.
Oczywiście, kiedy wszystko już jest dociśnięte, doklejone, zabieram się za sklejanie skrzydełek. No i tutaj niewiele powiem ponadto, tylko żeby robić to ostrożnie, żeby za bardzo nie zgiąć sobie tego naszego bindowania podczas klejenia. I jak widzicie, też od razu wszystko dociskam mocno kością. Kość towarzyszy mi przez cały czas trwania tego procesu tutaj tworzenia całego bindowania. Gdyby to było zwykłe bindowanie Hidden Hinge, byłoby już gotowe. Ale ja chciałam zrobić małe udoskonalenie, ponieważ bardzo nie lubię wystających skrzydełek, tych naszych takich, które zostają w tym bindowaniu. Zagnę skrzydełka do środka, przez co powstanie nam taka hybryda, połączenie bindowania Hidden Hinge i Stack the Deck. Jest to naprawdę mocne bindowanie, dzięki temu, że jest Hidden Hinge'em, ale nie ma tych naszych skrzydełek, które dodatkowo nam wchodzą w okładkę, co może sprawiać, że pojawią się jakieś jeszcze pęknięcia. No i też to nieładnie wygląda, jak gdzieś tam wystaje nam spod papieru. Co robię, to zaginam te paski, które mi zostały do środka. One idealnie pasują w wielkość tego bindowania, nic nie muszę przycinać, ale gdyby było za długie, to po prostu bym przycięła. No i tutaj używam tej taśmy czerwonej, mocnej, ponieważ chcę, żeby na pewno się to dobrze przykleiło, ponieważ będzie to taka dodatkowa warstwa naszego bindowania doklejona do grzbietu. Czyli przyklejam sobie taśmę czerwoną PET na obydwu skrzydełkach tego bindowania i później zobaczycie, jak zaginam sobie te dwa skrzydła.
Podczas odklejania zabezpieczającej folii zwracam uwagę, czy taśma nie wystaje mi za bardzo na krawędziach. Jeśli tak, to zaginam ją do środka. To jest to, co teraz właśnie robiłam. Dzięki temu nie będzie nam się ta taśma gdzieś tam pałętać na wierzchu i często jeżeli zostawimy takie malutkie skraweczki, przyczepia się do nich potem brud i wygląda to mało estetycznie. Zaginam pierwsze skrzydło i bardzo mocno dociskam. Tak naprawdę wkładam to bardzo dużo siły i no robię to też ostrożnie oczywiście, żeby uważam, bo jednak tam pod spodem, wiecie, mamy tą taką harmonijkę z bindowania i można łatwo też jakąś dziurę zrobić, ale mocno, naprawdę mocno dociskam, widzicie, na tyle mocno, że całe te nasze jakby bindowanie odcisnęło się na tym kawałku skrzydełka. I tak samo postąpię właśnie z drugim. Bardzo mocno docisnę. Dzięki temu, że ta taśma jest taka mocna, nie będę się obawiała, że coś mi się rozklei.
No i spójrzcie, tak wygląda całe gotowe bindowanie. Musicie przyznać, że jest to fajne połączenie, bo nie dość, że mamy hidden hinge'a, tutaj akurat plus, które ma dodatkowe skrzydełko, to jeszcze w dodatku estetycznie to będzie wyglądać w albumie. I teraz przejdziemy do przygotowania stron. Ten etap już jest nagrany z procesu powstawania albumu. Strony również wykonuję z kawałka papieru A3 o gramaturze 250 gram i również biguję na wielkość 7,5 cala. Sposób jest dosyć fajny na tą kieszeń w albumie, ponieważ to będzie właśnie strona z kieszenią. Chciałam powiedzieć na stronę w albumie, ponieważ ma ona od razu kieszeń. Zginam sobie na 7,5 cala, dociskam do brzegu i znowu zginam na 7,5 cala, ale tak niedokładnie, dlatego że mamy krawędź papieru, która nam wystaje i trzeba troszeczkę przesunąć ten papier i bardziej zależy mi na tym, żeby to zgięcie nie było dokładnie na 7,5 cala, a dokładnie w tym miejscu, gdzie kończy się ten nasz papier. W ten sposób powstanie nam idealne zagięcie na kieszeń. Spójrzcie, w ten sposób to wygląda. I nic nie mamy za mało ani za dużo po prostu zagiętego papieru. I kiedy mamy to już przygotowane, to oczywiście przycinam sobie na odpowiednią szerokość, czyli znowu wielkość 7,5 cala. I w zasadzie będzie gotowa kieszeń. Natomiast kawałek, który nam zostanie, w 100% będzie wykorzystany w albumie. Wszystkie strony tak przygotowywałam i wszystkie kawałki, które mi zostały, idealnie się nadały już pod gotowe jakieś flapki, dodatkowe kieszenie, już mamy nawet na tym małym kawałku dodatkowo już zrobione właśnie bigowanie, więc naprawdę te wszystkie kawałki odcięte z moich 6 stron, które zrobiłam do albumu, przydały mi się.
Oto gotowa strona, którą oczywiście za chwilę skleję i zanim to zrobię, to jeszcze sprawdzam, czy aby na pewno pasuje ona do bindowania. Jeżeli coś gdzieś nie pasuje, to zawsze na pierwszej stronie jeszcze to sprawdzam, bo to jest moment, kiedy można jeszcze te swoje pomiary skorygować, albo nawet skorygować bindowanie, bo je również można troszeczkę przyciąć. Oczywiście musimy sobie naciąć po skosie nasze skrzydełka, żeby łatwiej nam ta strona weszła na nie. Cóż, to koniec mojego pierwszego krótkiego tutoriala związanego z albumem dziecięcym dla Antosia. Jest to takie wprowadzenie. Kolejne będą zdecydowanie dłuższe. Oczywiście takich stron wykonałam 6. Bindowanie przykleiłam do grzbietu za pomocą taśmy PET. To już było niestety poza kamerą, za co Was jeszcze raz serdecznie przepraszam i zapraszam na kolejne tutoriale. Pozdrawiam, cześć!